Elo! Słuchajcie, dzisiaj pokażę wam miejsca pożarów w moim rodzinnym mieście. Tak więc tak. To jest na razie, to jest mapa z 2011 roku. Tu pisze 21, ale to jest tak naprawdę zrobione w 11 roku. Tu pisze 21, ale to jest data mojego sprawdzenia. I tego budynku już tutaj nie ma, bo on jest doszczętnie spalony. Na Facebooku widziałem zdjęcia. Teraz wracamy tu. Halo. Tu pisze zamknięte i tutaj nie będzie już pisało otwarte. Nie będzie pisało tylko dlatego, że to jest spalone po prostu. Dobra, teraz kolejne miejsce. A 28. Ja tylko niektóre miejsca wam pokazuję tu, gdzie wiem, że był pożar. Pokazuję wam tylko... O, czekajcie. Widać trochę jakiś dom. Czekajcie, muszę dalej podejść. O, człowiek, dzień dobry. Chcę przez drogę przejść. Jakaś aktualizacja mi tu weszła? No, sprawdź. O, widać, zobaczcie. Podobno w tym budynku bezdomni się znajdowali. On jest spalony też. On się w 17 roku spali. Kurde. Dobrze, dalej. Nowa 26. Gdzie to jeszcze były pożar? Gdzie to jeszcze był pożar? Gdzieś tu na nowej też był jeszcze. Znaczy gdzieś tu jeszcze jakaś chata jest spalona na nowej. Właściwie na nowej wiele chat spalonych jest, wiecie? O, mam! Mam cię! O, ten budynek też się spalił. No, tak, spalił się. Dobra, idziemy dalej. Dalej idziemy. Halo, halo, tam, na spokojnie nie było żadnego. Jest, mam cię. Był tu pożar, był. Był. Tak, był.
Co jest? Co? Halo, wracaj. Kurde, ten budynek też się spłonął doszczętnie z do góry. Tu wiele pożarów, wiecie, na Nowej było. Wiele. Bardzo dużo ich tu było. Tak, tutaj też był. Zakopcenie było. Jest. Czekajcie. Czy tu się paliło? Nie. Dobra, na Nowej to na razie wszystkie pożary. Gromadzka. G, R, A, G, Gromadzka. Bo to na Gromadzkiej też się kopciło, tylko ja muszę zobaczyć gdzie. Ja muszę ten budynek najpierw znaleźć. Jezu, jaka uchylna tu droga jest, fu. Ja muszę najpierw ten budynek znaleźć. Czy to tutaj? Nie. Pytam, że ten budynek taki trochę schowany jest tam. Dlatego nie będzie łatwo. Nie będzie łatwo. Ten budynek jest gdzieś schowany za którymś tam. Więc łatwo to nie będzie. To tu nie. No kurde, gdzie to? Wiem, że na Gromadzkiej się kopciło. Bo ja lubię patrzeć zapiski w internecie. Ale to gdzieś tam dalej, halo. No w internecie pisało tylko Gromadzkę, nie pisało ile. Nie, to nie jest ten dom, bo on nie był ceglasty. O, macha do mnie. Hello, gościu.
Czy to tu? To tu. To jest tu. Tak, to jest ten dom. To jest ten dom, tak. Mhm. Tak, Gromadzka 3. Dobra, pa pa!